De Dietrich, źródło domowego ciepła.
Witam kolegów instalatorów. Na tym filmiku chciałbym Wam pokazać kwestię bardzo istotną, mianowicie kocioł Inidens jednofunkcyjny i podłączenie powrotu ciepłej wody użytkowej. Bardzo ważną rzeczą jest, aby to zrobić poprzez trójnik. Trójnik, który montujecie po prawej stronie kotła na króćcu powrotnym. Jest to wspólny powrót z C O i ciepłej wody użytkowej. Także serdecznie Was zapraszam, aby ten filmik króciutki obejrzeć. Przyłącza w jednofunkcyjnym kotle Inidens, patrząc od prawej strony, czyli tak jak jest pompa. Mamy właśnie wspólny powrót C O i ciepłą wodę, gdzie należy zamontować trójnik. Nie używajcie drugiej od prawej tego króćca do robienia powrotu z podgrzewacza, tak jak wspomniałem. To jest napełnienie instalacji, napełnienie zładu. Przyłącze gazu, zasilanie podgrzewacza oraz zasilanie C O. Więc pamiętajcie, na skrajnym prawym króćcu powrót dajemy trójnik i spinamy powrót C O i powrót ciepłej wody. W instrukcji kotła Inidens na stronie dwudziestej ósmej macie zamieszczony schemat hydrauliczny, podpięcie dla kotła jednofunkcyjnego Inidens podgrzewacza. I właśnie zwróćcie uwagę na ten element E. Jest to króciec skrajnie po prawej stronie, wspólne odprowadzenie, wspólny powrót ciepłej wody i C O poprzez zastosowanie trójnika. Także wykorzystujcie zawsze ten wariant. Serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Polecam Wam inne nasze pozostałe filmiki instruktażowe na stronie. Serdecznie dziękuję, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
De Dietrich, źródło domowego ciepła.